Cześć kochani, witam Was na moim kanale. Miałam spotkać się dzisiaj z Wami online, jednak życie pokrzyżowało mi troszeczkę plany, dlatego zapraszam Was na ten szybciutki tutorial. W kalendarzu mamy nadal jesień, choć w różnych mediach zapowiadają, że zima jest całkiem blisko. Ja jednak chciałabym zaprosić Was na kolejny jesienny tutorial. Malowałam już z Wami wcześniej podczas jednego z live'ów jesienny wianek i pomyślałam, że wianek to taki naprawdę bardzo fajny temat, dlatego dzisiaj zapraszam Was na kolejny wianuszek. Tym razem będzie to wianek mniej bogaty, za to z przepiękną jarzębiną. Nie będę Wam dzisiaj tutaj za dużo gadać, zostawię Was teraz z muzyką. Zapraszam Was przy okazji na mojego Facebooka oraz Instagram. Linki do tych miejsc znajdziecie oczywiście w opisie tego filmu. Jeśli podczas oglądania tego materiału nasuną Wam się jakiekolwiek pytania, to zadawajcie je śmiało w komentarzach lub wyślijcie do mnie po prostu wiadomość prywatną. Na wszystkie pytania bardzo chętnie Wam odpowiem. No i mamy to, mój wianuszek jest gotowy. Pięknie prezentuje się w tych cudownych jesiennych kolorach. Mam nadzieję, że namalujecie własne wianki. Jeśli tak się stanie, to oznaczcie mnie jako Pracownia przy Leśnej. Zapraszam Was już niebawem na kolejne inspiracje i życzę Wam cudownego, pięknego dnia. Trzymajcie się ciepło. Pa!